Powiedział, że alkohol jest namiastką mistyki, dlatego jest tak wciągający. Dobra, że prawdziwa mistyka wyzwala. Dobra, to włączone jest, tak? Mhm. Ta część dzwonu nazywa się jego sercem i on nie zabrzmi bez serca. My także w swoim człowieczeństwie nie wybrzmimy, nie będziemy brzmieć całą jego pełnią, wszystkimi kolorami dźwięków, całym bogactwem człowieczeństwa, jeśli nie będziemy mieli żywego, pulsującego serca. A jakie to jest żywe, pulsujące serce? Co to w ogóle jest za obraz ludzkiego serca? Przecież nie chodzi o mięsień. Chodzi o to niesamowite spotkanie wewnątrz tajemnicy, którą jesteś ty i ja, spotkania prawdy i miłości. To w tym pulsie pomiędzy poznaniem a odpowiedzią, pomiędzy doświadczeniem i odwzajemnieniem, wejściem w to doświadczenie, pomiędzy słowem, które przychodzi, a wejściem w dialog, pomiędzy prawdą a zatroszczeniem się o tę prawdę. To tutaj właśnie dokonuje się ten najżywszy puls człowieczeństwa. Nie można być w pełni człowiekiem, żyjącym pełnymi możliwościami, jeśli żyjesz tylko myślami. Nie możesz być pełnym człowiekiem, jeśli tylko działasz, ale twoje działanie jest działaniem chaotycznym, nie opartym na rozpoznaniu dobra. Ale jeśli spotka się ze sobą w tym jednym współistnieniu prawda i moja miłość, wtedy właśnie cały człowiek wybrzmiewa, tak jak Bóg tego zapragnął. To jest wieża kościoła sióstr Sacré-Cœur. Właśnie serce może być też świętym sercem. Nie tylko pełnym, pełnym życia, ale może stać się zanurzone w świętości samego Boga. Może być przeniesione w takie rejestry, w takie przestrzenie tajemnicy, jakich byśmy nie wymyślili sobie sami. To jest droga wzwyż, dlatego właśnie dzwony są na wieży, bo one też są symbolem tego, że jesteśmy powołani ku wyżynom, ku stawaniu się. Przemiana w górę.